Historia zaczyna się na obrzeżach Waszyngtonu, w surowej dzielnicy opanowanej przez strach. Tutaj prawo ulicy ma znacznie większą moc niż prawo państwa. Najgroźniejszy gang, Latin Kings, kontroluje każdy blok. Kierują handlem narkotykami, wymuszają haracze i sieją terror bez końca. Dla wielu mieszkańców to piekło na ziemi. Ale dla 14-letniego Lukasa to jedyny świat, jaki zna od dzieciństwa. Widzimy go, jak jedzie rowerem przez wąskie uliczki z plecakiem pełnym małych paczek narkotyków. Choć ma młodą twarz, jego spojrzenie jest zimne, starsze niż jego wiek. Pracuje jako kurier dla Latin Kings, a dla Lukasa to nie tylko praca, to przetrwanie. Doskonale wie, kto rządzi na której ulicy, komu można zaufać, a kogo należy unikać. Za potęgą Latin Kings stoją dwa nazwiska. Pierwszy to Jester, prawa ręka szefa, który pilnuje codziennych spraw gangu. To on dba o przestrzeganie zasad, karze zdrajców i utrzymuje strach na ulicach. Ale ponad nim stoi ktoś o wiele bardziej niebezpieczny, prawdziwy przywódca Latin Kings, bezlitosny Renon. Jego imię rzadko jest wypowiadane głośno, częściej tylko szeptem. Władza Renona zbudowana jest na krwi i przemocy. Niewielu ma odwagę spojrzeć mu w oczy. Ale Lucas jest inny, łączy go z nim szczególna więź. Może go spotkać w każdej chwili, co jest przywilejem, którego nie ma żaden zwykły kurier. Dzień po dniu Lucas rozwozi narkotyki po mieście. Jednym z jego klientów jest Daniel, weteran wojenny z Afganistanu. Mężczyzna jest cichy, z pustym spojrzeniem, jakby jego przeszłość całkowicie zniszczyła jego życie. Niemal nigdy nie mówi, komunikując się jedynie krótkimi wiadomościami w telefonie. Za każdym razem, gdy Lucas przychodzi, Daniel pisze to samo. Odejdź z gangu, zostaw ulicę, wróć do szkoły. Lucas jednak zawsze to ignoruje, czując, że jest już zbyt głęboko wciągnięty w świat Latin Kings. Tymczasem Renon żyje w ciągłym napięciu, przekonany, że FBI nieustannie go obserwuje. Każdy dziwnie zaparkowany samochód, każdy nieznajomy w pobliżu domu jest dla niego potencjalnym zagrożeniem. Ale tamtej nocy było inaczej, przygotowywał się do ślubu swojego brata. Pomimo swojej reputacji okrutnika, przy rodzinie pokazuje łagodniejszą stronę. Chce, by ten dzień był idealny, wolny od wszelkich zakłóceń. W tym samym czasie Lucas zatrzymuje się w sklepie z owocami należącym do Carlosa, sprzedawcy tonącego w długach wobec Latin Kings. Życie Carlosa jest ciężkie, sklep pusty, bliski zamknięcia, a jego żona poważnie chora. Zdesperowany Carlos błaga o więcej czasu. Lucas, choć tylko kurier, wciąż ma w sobie odrobinę współczucia. Daje mu dodatkowy tydzień, mimo że wie, iż jeśli Renon się dowie, konsekwencje mogą być śmiertelne. W podziękowaniu Carlos wręcza mu torbę owoców dla młodszego brata, Miguela. Chwilę później Lucas wraca do kryjówki gangu i zastaje coś, co go wstrząsa. Miguel, jego młodszy brat, dumnie ogłasza, że chce dołączyć do Latin Kings. Dla Lucasa to koszmar. Całe życie starał się trzymać Miguela z dala od tego brudnego świata. Wybuchając gniewem, rozkazuje mu wracać do szkoły, obiecując, że odbierze go po południu.
Ale w głębi duszy wie, że coraz trudniej nad nim zapanować. Tymczasem Daniel zmaga się z własnymi demonami. Gdy kupuje jedzenie z ciężarówki, nagle zamiera, zapachy i dźwięki wokół przywołują traumatyczne wspomnienia z wojny. Ludzie w kolejce zaczynają się denerwować, lecz Daniel pozostaje nieruchomy. Wkrótce podchodzi do niego grupa oprychów, chcąc go zaczepić. Myślą, że to tylko zagubiony człowiek, łatwy cel. Ale mylą się śmiertelnie. Wciągnięty w wąską alejkę, Daniel połyka tabletkę, by uspokoić umysł, lecz gdy bandyci atakują, jego wojskowe instynkty natychmiast się uruchamiają. W kilka sekund powala ich wszystkich z zabójczą precyzją. Odsłania w ten sposób swoją prawdziwą naturę, byłego żołnierza jednostek specjalnych o niezwykłych umiejętnościach. Tymczasem w domu Renona trwają przygotowania do ślubu. Rodzina pana młodego przybywa spięta i niespokojna, nikt nie czuje się swobodnie w obecności szefa. Wtedy pojawia się Lucas, dostarczając kolejną paczkę. W przeciwieństwie do innych kurierów, jest traktowany wyjątkowo. Kryje się za tym ważny powód, lata temu starszy brat Lucasa, żołnierz sił specjalnych, zginął, próbując wyrwać go z rąk gangu. Renon nigdy nie zapomniał tej ofiary. W prywatnej rozmowie wręcza Lucasowi garnitur na wesele, mówiąc, jak cenny jest dla niego jego własny brat, lecz ta chwila ciepła szybko znika. Renon wydaje Lucasowi ważne zadanie. Ma dostarczyć dwie duże paczki do kontaktu w pobliżu stacji benzynowej i wrócić przed rozpoczęciem ceremonii. Po drodze Lucas widzi coś, co doprowadza go do szału. Miguel jest bity przez grupę członków gangu. To test inicjacyjny zorganizowany przez Jestera. Wściekły Lucas przerywa im i ogłasza, że jest pod ochroną Renona. Ostrzega ich, że jest w trakcie misji. Nikt nie odważa się go tknąć. Ale w środku Lucas wie, że Miguel wciągnął się w ten świat już zbyt głęboko. W tym samym czasie Daniel przejeżdża obok miejsca, gdzie policja otoczyła ciało martwego mężczyzny. Zatrzymuje się na chwilę, lecz odjeżdża w milczeniu. Niedługo potem zauważa Lucasa i Miguela jadących razem na rowerach. Próbuje zwrócić ich uwagę, może ich ostrzec, ale Lucas nie reaguje, skupiony tylko na tym, by bezpiecznie odprowadzić brata do domu. Lucas zamierza odprowadzić Miguela do szkoły, ale najpierw zatrzymują się w domu. W jego głowie narasta determinacja, by wyrwać brata z tego życia. W pośpiechu pakuje się, chowa do torby pistolet i list, nie zauważając, że jedna paczka z narkotykami spada na podłogę. Gdy mają już wyjść, do domu wpada Jester ze swoimi ludźmi, wściekły, że Lucas nie dostarczył przesyłki. Zmuszają braci, by poszli z nimi do Renona. Po drodze Jester zaczyna bić Lucasa, aż nagle w pobliżu rozbija się ciężarówka, tworząc chaos. Lucas wykorzystuje okazję i ucieka z Miguelem. Pędzą przez zaułki, ogrody, przeskakują płoty, nawet wpadają w stragań z owocami. Gdy nie mają już gdzie się schować, zjawia się Daniel w samochodzie, otwiera drzwi i każe im wsiadać. Bez wahania wskakują do środka.
Jester i jego ludzie ruszają za nimi na motocyklach. Rozpoczyna się pełen napięcia pościg przez wąskie ulice Waszyngtonu. Kule świszczą w powietrzu, a ukochany pies Miguela ginie od zbłąkanego strzału. Daniel prowadzi z niezwykłą precyzją, unikając pocisków i ostrych zakrętów. W końcu rozbija samochód o mur, by dać chłopakom szansę ucieczki, nie wiedząc, że w aucie została jedna paczka narkotyków. Następnie zabiera ich do swojej kryjówki. Podczas gdy rana Miguela jest opatrywana, Daniel i Lucas porozumiewają się krótkimi gestami i wiadomościami w telefonie. Niewiele słów, ale wystarczająco, by pokazać, że Daniel wciąż się troszczy i chce ich chronić. Tymczasem w domu Renona trwa wesele jego brata. Wszyscy bawią się radośnie, aż Lucas zauważa, że została tylko jedna paczka. Uświadamia sobie, że druga została w domu. Teraz wrak samochodu i zaginiona paczka przepadły. W tym momencie do sali wpada Jester, informując o nieudanej dostawie i stracie towaru. Wściekły Renon rozkazuje odszukać Lucasa i Miguela, ale nakazuje przyprowadzić ich żywych. W innym miejscu Daniel nalega, by Lucas opuścił miasto, lecz ten w furii odmawia. Rozbija Danielowi telefon i wychodzi, przysięgając, że odzyska zgubioną paczkę i dokończy zadanie Renona. Wkrótce po tym, jak Jester odchodzi, zjawia się Spider, potężny gangster, który miał odebrać towar. Stawka jest ogromna, więc domaga się wyjaśnień. W tym czasie Lucas, z pomocą przyjaciela, zakrada się do domu. Szybko znajduje zgubioną paczkę pod łóżkiem, chwyta Miguela i chce uciec, lecz przyjaciel zdradza go, informując o wszystkim Jestera. Wkrótce Jester pojawia się z ludźmi, łapie Lucasa i ciągnie go do Renona. Z drugiej strony Daniel dowiaduje się, że jego teść został brutalnie pobity przez ludzi Jestera jako ostrzeżenie za pomoc Lucasowi. To staje się punktem zwrotnym. Daniel rozumie, że gang się nie zatrzyma i postanawia walczyć. Jego była żona błaga, by nie szedł, nazywa to szaleństwem, lecz Daniel jest nieugięty i rusza do kryjówki Renona. Tymczasem Lucas i Miguel są prowadzeni na spotkanie z szefem. Wesele trwa, muzyka gra, ludzie się śmieją, lecz atmosfera radości pęka, gdy Spider wpada do kuchni i zaczyna napastować jedną z kobiet. Wściekły Renon traci panowanie i na oczach wszystkich brutalnie zabija Spidera. W jednej chwili wesoła uroczystość zamienia się w krwawą rzeź. W tym samym czasie Daniel przedziera się przez zaułki wokół posiadłości Renona. Mimo silnej ochrony jego wojskowy instynkt pozwala mu eliminować strażników jeden po drugim. W końcu chwyta jednego z nich i wykorzystuje jako przynętę, by zwabić FBI, które obserwowało teren z daleka. Plan działa, w kilka minut agenci federalni szturmują posiadłość. Rozpoczyna się potężna strzelanina. Pociski tną powietrze, szyby pękają, krzyki wypełniają dom. Krew zalewa podłogi, a ciała padają po obu stronach. W zamieszaniu dochodzi do tragedii. Brat Renona, świętujący własny ślub, zostaje trafiony zbłąkaną kulą. Upada, skąpany we krwi, w najpiękniejszy dzień swojego życia. Renon stoi sparaliżowany, patrząc, jak brat umiera mu na oczach. W tym czasie Danielowi udaje się wyprowadzić Lucasa i Miguela z płonącego domu. Biegną przez dym, gruz i deszcz kul, aż docierają do torów kolejowych. Lecz spokój nie trwa długo, dopada ich rozwścieczony Jester i otwiera ogień.
Daniel zostaje trafiony w nogę, próbując ochronić chłopców. Lucas z całych sił ciągnie Miguela, próbując uciec, lecz Jester celuje w nich bronią. W chwili, gdy nadzieja znika, z ciemności wychodzi Renon. Powstrzymuje Jestera i patrzy na Lucasa z mieszaniną gniewu i smutku. Dla niego więzi rodziny i zaufania już nie istnieją, ale zamiast kary, podejmuje zaskakującą decyzję. Pozwala Lucasowi i Miguelowi odejść, jakby dawał im ostatnią szansę na wolność. Ta decyzja doprowadza Jestera do szału. Oskarża Renona o słabość, o to, że nie zasługuje na przywództwo. Wtedy wychodzi na jaw szokująca prawda. Jester nie jest zwykłym członkiem gangu, lecz częścią rodziny Renona. Pochłonięty zazdrością i nienawiścią, Jester podnosi broń i strzela. Renon pada na tory, z ran cieknie krew. Jester obraca się w stronę Lucasa i Miguela, chcąc ich zabić, lecz zanim naciska spust, ranny Daniel wstaje i powstrzymuje go, oferując mu paczkę. Jester rozdziera ją chciwie, spodziewając się pieniędzy, lecz to pułapka. Gdy zdaje sobie z tego sprawę, rzuca się na Daniela i zaczyna go brutalnie bić. Wtem rozlega się pojedynczy strzał. Jester zatacza się i pada martwy. Strzelcem okazuje się przyjaciel Lucasa, ten sam, który wcześniej go zdradził, teraz wrócił, by odkupić winy. W ostatnich chwilach Lucas i Miguel wsiadają do pociągu, zostawiając za sobą miasto spowite krwią i bólem. Z okna obserwują, jak światła Waszyngtonu znikają w oddali. Wtedy Miguel czuje coś w kieszeni, wyciąga pieniądze, ostatni dar od Daniela. Nie tylko gotówka, ale symbol nadziei na nowe życie, z dala od kręgu przemocy.